Czas rozpocząć treflikowe grzybobranie. Cześć, mam na imię Michał i pokażę Wam grę Grzybobranie z rodziną Treflików. Grzybobranie z rodziną Treflików przeznaczone jest dla dwóch do czterech graczy już od czwartego roku życia. Rozgrywka zajmie Wam od dwudziestu do trzydziestu minut. W pudełku znajdziecie przestrzenną planszę, cztery koszyczki, dwadzieścia jeden grzybów jadalnych, pięć czerwonych muchomorów, kostkę do gry oraz instrukcję. Rozłóżcie planszę na środku stołu i umieśćcie na niej dodatkowe elementy przestrzenne. Włóżcie grzybki jadalne oraz muchomory w odpowiednie pola i wybierzcie kolor koszyczka, którym chcecie się poruszać. Zaczynamy! Gracz rozpoczynający wykonuje rzut kostką i przesuwa swój koszyczek o odpowiednią liczbę pól na planszy. Następnie kolejka przechodzi do następnego gracza. Kiedy wasz koszyczek stanie na miejscu z grzybkiem, włóżcie go do środka. Na planszy znajdziecie postacie z serialu Rodzina Treflików. Sprawdźcie w instrukcji, jak mogą pomóc Wam w wyprawie. Gdy pierwszy gracz przekroczy linię mety, wstrzymuje rozgrywkę. Podliczcie swoje punkty. Za każdy jadalny grzybek otrzymacie po jednym punkcie, za każdego muchomora odejmijcie sobie dwa. Gracz, który zdobędzie najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą. Grzybobranie z rodziną Treflików to klasyczna gra rodzinna, która z pewnością znajdzie swoje miejsce przy waszym stole. Więc zaproście swoje rodziny i znajomych i stańcie do wyścigu po grzybki. Więcej informacji o produkcie znajdziecie w opisie pod filmem. Grzybobranie z rodziną Treflików. Trzymajcie się ciepło.